Pokój i dobro. Dzisiaj mamy Niedzielę Świętej Rodziny i w zdaniu, które wieńczy dzisiejszą Ewangelię, Łukasz ujmuje trzydzieści lat z życia Jezusa. Mistrz zwięzłości. Łukasz pisze tak. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. I właściwie w tym zdaniu się wyraża trzydzieści lat życia Jezusa. Będzie jeden jeszcze epizod, kiedy to dwunastoletni Jezus zagubi się w świątyni, a następnie zostanie tam odnaleziony, ale pomijając to, to właściwie to zdanie wyraża całość trzydziestu lat życia Jezusa, od niedługo po narodzinach do momentu chrztu w Jordanie. I to jest dziwne, bo my byśmy oczekiwali, że biografia Jezusa, którą Łukasz zaczął pisać w tak ciekawy sposób, pełen niezwykłych wydarzeń, cudownego zapowiedzenia urodzin Jezusa, potem niezwykłych samych w sobie narodzin, znaków, które temu towarzyszą, jak chociażby to, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że starzec Symeon rozpoznaje w nim Mesjasza i prorokini Anna również opowiada o nim wszystkim, którzy chcą tego słuchać. Spodziewalibyśmy się, że ta jakby seria cudowności, niezwykłych wydarzeń będzie kontynuowana. A tu nic. Nagle trzydzieści lat pustki i ciszy. I to rodzi w sercu człowieka taką potrzebę jakiegoś uzupełnienia, tego dopowiedzenia czegoś. Chcielibyśmy wiedzieć coś więcej o tym, jak ten Jezus żył, jak się wychowywał, a najlepiej, żeby było to pełne jakichś niezwykłych wydarzeń. I na kanwie takiego właśnie oczekiwania w sercu człowieka, takiego pragnienia, zrodziła się literatura, którą dzisiaj nazywamy literaturą apokryficzną. To znaczy pojawiły się różne teksty, które mówią o Jezusie, są często zatytułowane Ewangelia, choć nie są to Ewangelie w najściślejszym tego słowa rozumieniu, a które właśnie były taką próbą uzupełnienia tego, jak to życie Jezusa mogło wyglądać. Wiele z tych właśnie tak zwanych apokryficznych Ewangelii dotyczy właśnie tego, jak wyglądało dzieciństwo Jezusa, jak wyglądało życie Maryi, zanim urodziła Jezusa, tego jak wyglądało życie apostołów. Różne takie, można by powiedzieć, nieco bajkowe historie na kanwie wydarzeń ewangelicznych. Nieco bajkowe, bo zobaczcie sami, chociażby weźmy Ewangelię dzieciństwa świętego Tomasza i zobaczmy, jakie tam są nagłówki rozdziałów. Na przykład rozdział ósmy, jak Jezus wskrzesił chłopca. Chłopca, który spadł z dachu. Albo, o proszę, rozdział dziewiąty, jak Jezus przyniósł Maryi wodę w płaszczu. Hmm? Albo o tym, jak Jezus uzdrowił Jakuba ukąszonego przez żmiję. Czy wreszcie moje ulubione, Jezus przemienia dzieci w świnie, bo dzieci go zlekceważyły, więc zamienił je w świnie. Takie nieco bajkowe historie w apokryfach.
Część apokryfów poszła dalej, bo nie tylko uzupełniała to, co, to czego nie wiemy o życiu Jezusa, ale wręcz próbowała stworzyć jakiś inny obraz tego życia, stworzyć własną wersję Jezusa. Część z tych Ewangelii po prostu pisali heretycy, którzy chcieli nadać Jezusowi takie oblicze, jakie oni uważali, że jest słuszne. A Ewangelia jest prosta. Ewangelia nie jest bajdurzeniem, nie jest jakimś próbowaniem wymyślenia Jezusa na nowo. Ewangelia mówi tylko tyle. Powrócili do Nazaretu, dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Nic nadzwyczajnego. Żadnych cudów, żadnych uzdrowień, żadnych nadzwyczajności, zwykła codzienność. Codzienność, w której Maryja piastuje Jezusa, uczy go chodzić, mówić. Józef codziennie idzie do swoich obowiązków w warsztacie, gdzie pracuje jako cieśla. Maryja zajmuje się domem, innymi sprawami, które były na jej głowie. Jezus rośnie, uczy się czytać, pisać, sam podejmuje z czasem pracę zawodową. I tak trzydzieści lat. Nic nadzwyczajnego. Można powiedzieć, że właśnie to zdanie z Ewangelii zawiera bardzo głęboką i ważną pochwałę codzienności. Pokazuje, że ta zwykła, szara codzienność, bo codzienność Maryi i Józefa w Nazarecie to nie były jakieś fajerwerki, to nie były jakieś cuda w każdy szabat. Była zwykła, szara egzystencja. I ta zwykła, szara codzienność, ona się staje przestrzenią, w której jest obecny Bóg, w którą Bóg wchodzi i którą Bóg zbawia. Ale mamy z tym problem. Ja na pewno mam z tym problem. Mamy taki problem Nazaretu, problem przeżywania naszej codzienności. Bo często jest tak, że mamy jakieś wielkie oczekiwania wobec swojego życia. Każda nastolatka, albo prawie każda nastolatka marzy o tym, żeby być piosenkarką czy modelką. Chłopak marzy o byciu sportowcem. A potem się okazuje, że rzeczywistość, która miała być cudowna, światowa, jest przaśna i powiatowa. Pięknie o tym pisał Czesław Miłosz w jednym z wierszów. Tak samo było, kiedy miałem dwadzieścia lat. Ale wtedy nadzieja, że będę wszystkim, może nawet motylem i kosem przez zaklęcie. Teraz widzę zapylone drogi powiatu i miasteczko, w którym urzędnik poczty upija się co dzień z żalu, że jest tożsamy tylko ze sobą. Wiele rzeczywistości w naszym życiu ma dokładnie taki wzór, że miało być pięknie, a wyszło jak zawsze.
Kiedy poznajemy kogoś, kiedy zakochujemy się w kimś, tworzymy narzeczeństwo, mnóstwo jest emocji. Każdy dzień, można powiedzieć, jest y, jakiś wyjątkowy, każdy dzień przynosi coś nowego. I te kwiaty, i te serduszka, i te westchnienia, i te czułe słówka, to kocham cię odmieniane przez wszystkie przypadki. A potem, w kilka lat po ślubie, szara codzienność, pieluchy, praca, nie starcza do pierwszego, kłótnie, problemy mieszkaniowe. I to zakochanie, które miało być tak niezwykłe, takie nadzwyczajne, no gdzieś wszystko przemija w tym, w tej szarzyźnie codzienności. Albo nawet doświadczenie życia duchowego. Przeżywamy nawrócenie, przeżywamy jakiś taki haj religijny, jesteśmy w stanie góry dla Pana Boga przynosić, a potem dopada nas codzienna rzeczywistość zwykłej, żmudnej pracy nad sobą. Okazuje się, że nasze słabości i grzechy nie przemijają jak ręką odjął, ale potrzeba zwykłego, codziennego wysiłku, walki duchowej, starania i czasami nam się nie chce. Czy wręcz doświadczenie spowiedzi, kiedy po spowiedzi, gdy się szczerze wyspowiadamy z grzechów, usłyszymy coś mądrego, budującego od spowiednika, chcemy wszystko zmienić, być dobrymi, nie grzeszyć, uśmiechać się nawet do teściowej. A potem mija parę dni i znów dostrzegamy słabości, z którymi sobie nie radzimy. Znów dopadają nas te same codzienne problemy i to wszystko przepada. I w takiej szarej codzienności, w takim zmęczeniu po prostu tą szarzyzną, dopada nas pokusa pisania apokryfów. Oczywiście nie takich apokryfów, o jakich mówiłem wcześniej, o Jezusie, ale dopada nas pokusa pisania apokryfów o własnym życiu. To znaczy, chcemy tą szarą codzienność upiększyć bajdurzeniem o sobie samym. Gdybaniem o tym, co by to było, takim życiem nie tu i teraz, ale życiem obok siebie. A co by było, gdybym nie poszedł do zakonu, ale ożenił się z jakąś piękną dziewczyną? O, zdarza się zakonnikowi tak myśleć. A co by było, gdybym nie poszła za Henryka, ale ożeniła się z Zygmuntem, tak, ale, przepraszam, wyszła za mąż za Zygmunta. No, Zygmunt dzisiaj milionerem jest, inne życie bym miała, nie? Albo co by było, gdybym parę lat temu zainwestował w to, czy tamto, na przykład w bitcoina. Hmm? Takie ucieczki. Ucieczki od bycia tu i teraz, w marzenia, w gdybanie. A co by było, jakbym wygrał w totolotka? Uciekanie w czytanie portali plotkarskich, żeby choć chwilę pożyć życiem tych sławnych i cenionych. Uciekanie w oglądanie nałogowe seriali, a może w alkohol.
I takie apokryfy, które piszemy o swoim życiu, one mogą się przerodzić wręcz w herezję. Tak jak było z tymi apokryfami o Jezusie. Możemy zacząć tworzyć herezję innego życia, innego ja. Możemy popaść w taką ułudę, że mogę na nowo przepisać swoje życie według innych zasad. Chociażby kiedy mężczyzna osiąga wiek około czterdziestu lat, to dopada go taki kryzys wieku średniego. Oczywiście to może być wcześniej albo później, ale przejawia się to tym, że w którymś momencie patrzy na siebie, na swoje życie, na tą żonę, która już nie jest tak urodziwa jak była, na te dzieci, które nie są tak udane jak oczekiwał, na tą pracę, która nie jest tak satysfakcjonująca, jakby chciał. I w którymś momencie nie wytrzymuje znużenia tą szarą codziennością, tym zwykłym życiem rodzinnym, wstaje, wychodzi, wiąże się z inną kobietą, młodszą, próbuje na nowo zbudować swoje życie. Tylko przeważnie nic z tego nie wychodzi, bo jak mawia pan Pulikowski, nowa żona ma wszystkie wady poprzedniej, plus kilka dodatkowo swoich. Ale dopada nas taka herezja i mężczyzn, i kobiety, i kapłanów, i zakonnice. Albo herezja, w której nagle zmieniamy cały system wartości. Bo jesteśmy znużeni tym, że nasz idealizm, nasze pragnienie bycia dobrym, pomagania innym nie przynosi takich owoców, jakie byśmy chcieli. I choć może nie dostajemy żadnego brutalnego kopa, to jednak życie tysiącem małych kopniaczków do tego stopnia nas zniechęca do bycia dobrymi, że nagle zmienia nam się ten system wartości i zaczynamy upatrywać zysku tylko w tym, co możemy, mówiąc brzydko, zeżreć. Stajemy się materialistami. Chodzi tylko o to, żeby się nachapać. Myślę, że każdy z nas zna takiego idealistę, który za młodu miał wielkie ideały, a w wieku średnim został straszną materialistyczną świnią. I potrzeba nam takiej cierpliwej wiary, wiary Abrahama, o której słyszymy dzisiaj w pierwszym i drugim czytaniu. Abrahama, który nie bardzo widział, jak Pan Bóg realizuje obietnice, które mu złożył w jego życiu, bo Bóg mu obiecał potomstwo, on długie lata nie mógł się doczekać nawet jednego syna. I mógł popaść w zniechęcenie, bo dni i lata podobne do siebie i nic się nie zmienia. Jest w tym Kanaanie, gdzie poszedł z rozkazu Bożego, a syna jak nie było, tak nie ma. I nawet Abraham zaczyna snuć taką swoją apokryficzną wersję swojego życia, wymyślając, że oto jego spadkobiercą zostanie jego sługa Eliezer, który się urodził u niego. Ale Pan Bóg mówi mu: nie, nie, Abraham, ty nie wymyślaj swojego życia, ty nie pisz sobie jakichś apokryfów o sobie, ty po prostu mi zaufaj, bo twoje życie się spełni, obietnice w twoim życiu się spełnią dzięki mojej miłości, tylko wierz. I Abraham uwierzył, a Pan poczytał mu to za sprawiedliwość. Otrzymał syna i w tym synu spełniły się te obietnice.
Tego potrzebujemy. Potrzebujemy zobaczyć, że nasza codzienność, którą cierpliwie znosimy, taka jaka ona jest, nasze zwykłe życie rodzinne, nasze zwykłe życie zawodowe, ono jest wartościowe. Ten dzisiejszy dzień, ta dzisiejsza Ewangelia zaprasza każdego z nas, żebyśmy się ucieszyli sobą, ucieszyli się tym, co mamy, przestali być obok, a podziękowali za to, co jest. Nawet jeżeli nie jest światowe, ale powiatowe, nawet jeżeli nie jest jakieś cudowne, ale zwyczajnie przaśne, to potrzeba nam ucieszenia się tym, podziękowania za to i dostrzeżenia, że właśnie w tej codzienności, takiej zwykłej, prostej, szarej, w tej codzienności Bóg chce nas zbawiać. I zbawi nas, kiedy przyjdzie nasz czas. Amen.